Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Święta Maria Magdalena, 22 lipca. Czyta Iwonna Teresa. Odpuszcza się jej wiele grzechów, iż wiele umiłowała. Przygotowanie. Jakiż piękny przykład pokuty Kościół Święty stawia nam dziś przed oczy w osobie świętej Marii Magdaleny. Idzie ona natychmiast za głosem Bożym i nie zważając na względy ludzkie, rzuca się do nóg Pana Jezusa. Pozbywszy się raz wielu win swoich, już do nich nie powraca. Owszem, odpowiadając wiernie łasce, osiąga wysoki stopień doskonałości. Nigdy więc nie traćmy otuchy. Jeśli naśladowaliśmy Magdalenę w jej winach, naśladujmy ją również w pokucie. Zastanów się nad pięknym wzorem pokuty, jaki w osobie świętej Marii Magdaleny Kościół Święty stawia Ci dziś przed oczy. W odróżnieniu od tylu grzeszników, którzy tysiącznemi pozorami odkładają swe nawrócenie i nigdy się nie nawracają, ona idzie natychmiast za głosem Bożym. Skoro się dowiedziała, iż Pan Jezus, zaproszony przez bogatego faryzeusza, zasiada przy jego stole, zaraz na skrzydłach miłości pospieszyła do jego stóp, nie dbając zupełnie o względy ludzkie. Nic sobie z tego nie robiła, co będą o jej postępku mówić w mieście, że będą uważali ją za szaloną, skoro ukaże się pokutnicą w czasie uczty. Zwróćmy na to uwagę, mówi święty Augustyn, iż Magdalena zbliża się nie do głowy, lecz do nóg Pana Jezusa. Dotąd bowiem szła drogą występku, teraz zaś szuka wzoru, aby postępować drogą cnoty. Czując się być skalaną winami, nie odważa się stanąć przed Panem Jezusem, lecz staje z tyłu.
Stanąwszy z tyłu u nóg Jego. Magdalena, stanąwszy u stóp Pana Jezusa, składa Bogu w ofierze to, z czego przedtem tak zły czyniła użytek. To, co przedtem przyczyniało się do jej zguby, teraz ma służyć do jej nawrócenia. Poczęła łzami obmywać nogi Jego. Oczy służyły jej do lekkomyślnych spojrzeń, teraz karze je za to łzami pokuty. Włosami głowy swojej ocierała. Włosy służyły jej do strojenia głowy, a teraz nimi ociera nogi Zbawiciela, zlane jej łzami, i całowała nogi Jego. Przedtem usta swe kalała nieprzystojnymi mowami. Teraz całuje nogi Pana Jezusa i olejkiem namaszczała. Przedtem pachnideł używała do grzechu. Teraz posługuje się wonnym olejkiem do namaszczenia ciała Pana Jezusa. Zdaniem świętego Augustyna Magdalena u nóg Pana Jezusa, choć przedtem cześć bałwochwalczą oddawała światu, teraz stała się ofiarą poświęconą prawdziwemu Bogu. Podziwiaj ten doskonały wzór pokuty. Dziękuj Panu Jezusowi, że tak dobrze okazał w Magdalenie swe miłosierdzie. Zbadaj się, co ci brakuje do twego nawrócenia. Zastanów się nad życiem Magdaleny po jej nawróceniu. Towarzyszyła odtąd stale Panu Jezusowi i wraz z innymi pobożnymi niewiastami swym majątkiem wspierała Go w doczesnych potrzebach. Gdy chodził po miastach i miasteczkach, każąc i przepowiadając Królestwo Boże, a 12 z Nim.
Pan Jezus tak ją miłował, że niejednokrotnie swą obecnością zaszczycił jej rodzinę. Bronił jej przed zarzutami Marty, która oskarżała Marię, iż tak mało się troszczy o rzeczy doczesne. Wskrzesił nawet jej brata Łazarza, który już od 4 dni był w grobie i począł się rozkładać. W czasie męki Pana Jezusa Magdalena okazała więcej odwagi niż apostołowie i towarzyszyła mu na Kalwarię. Po śmierci Zbawiciela wczesnym rankiem udała się do grobu, aby namaścić jego ciało. To też Pan Jezus dla odwdzięczenia się jej za tę miłość wnet po swym zmartwychwstaniu jej się ukazał i polecił uszczęśliwionej, aby zaniosła apostołom radosną wiadomość o jego zmartwychwstaniu. Na koniec, po wniebowstąpieniu Pana Jezusa, Magdalena, kierowana przez opatrzność, dotarła, jak mówi podanie, do Marsylii i tam, w grocie, w zupełnym odosobnieniu i najsurowszej pokucie żyła przez lat 30, doznając w swych cierpieniach radości niebiańskich. Oto do jak wielkiej świętości z pomocą Bożą doszła ta wielka grzesznica. Jeśli więc i ty w przeszłości dopuściłeś się grzechu, nie trać odwagi, lecz naśladuj ją teraz w pokucie. W tym celu polecaj się Panu Bogu, powołując się na zasługi tej wielkiej świętej. Błagam Cię, Panie, niech mnie wspierają zasługi świętej Marii Magdaleny, której modlitwą wzruszony raczyłeś brata jej Łazarza czwarty dzień w grobie zostającego wskrzesić. Spraw to z miłości ku naszej ukochanej Matce Marii. Panie Jezu, przez wzgląd na pokutę świętej Marii Magdaleny, na jej nawrócenie, na jej miłość do Ciebie, proszę Cię, Użycz swej mocy tym, którzy myślą, że nie mają już nadziei, że nigdy nie są w stanie się nawrócić, że nie mają sił do życia, że nic nie potrafią, że konają w swej zgryzocie, że nic nie są warci. Daj im łaskę nawrócenia, daj im łaskę powrotu do siebie. Święta Mario, Magdaleno, w dniu Twego święta módl się za nami wszystkimi i uproś nam łaskę zbawienia wiecznego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.